Witam wszystkich. Chciałbym Państwu zaprezentować Fiata Talento z zabudową brygadową, tak zwaną MultiCab. Auto posiada silnik dwulitrowy o mocy stu dwudziestu koni z sześciobiegową skrzynią biegów. Auto jest wyposażone w światła do jazdy dziennej w technologii L E D, centralny zamek, elektryczne szyby, lusterka elektryczne i ogrzewane, klimatyzację manualną, sterowanie radiem w i kierownicy, deska rozdzielcza Techno. Jak wspomniałem, jest to wersja brygadowa, gdzie z przodu wraz z kierowcą mogą podróżować trzy osoby oraz z tyłu w drugim rządzie siedzeń kolejne trzy. Auto posiada możliwość otworzenia drzwi pod kątem stu siedemdziesięciu stopni, a przestrzeń ładunkowa jest wyłożona sklejką. I jak wspomniałem, wersja MultiCab pomieści dużo sprzętu, jak i całą ekipę. Auto dodatkowo wyposażone jest również w czujniki parkowania tylne.